Nazywam się Agnieszka Bobak, mam czterdzieści trzy lata. W restauracji McDonald's pracuję ponad dwadzieścia lat. W tym momencie pełnię funkcję kierownika restauracji. Prywatnie moją pasją, jak widać, jest chodzenie po górach.
Choose a place on a map where we've never been. See the world, hold my hand, let's jump right in. We can make memories everlasting.
Tutaj tymi trasami, miło wspominam te trasy, bo tymi trasami szłam z dziećmi na Giewont. Właśnie to były ich takie pierwsze wyprawy. Też to Rysy były pierwszym moim takim szczytem, takim, jeszcze wychodziłam na nie czterdzieste urodziny.
Take me to New York. Take me to somewhere beautiful.
Tam nad betoniarnią jest y, dom rodzinny mojego męża i tam mieszkamy. No tutaj właśnie z tego miejsca bardzo ładnie widać naszą restaurację tak samo. Zakopane nie jest miastem przystosowanym na pewno do takiej ilości ludzi. Ja jakoś zawsze byłam tu zakochana w tym miejscu. Pamiętam nawet wycieczkę ze szkoły średniej do Zakopanego, to bardzo mi się tu spodobało już wtedy. Wiedziałam, że kiedyś na pewno tutaj przyjadę. Pracuję już tutaj dwadzieścia trzy lata, od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Po szkole średniej szukałam pracy. Tak jak już nie będę mówiła, w, który, w którym roku. Ale nie było w tych czasach pracy tak, jak dziś się wydaje, że jest. No i że to był lipiec, no to wiadomo, że się jechało w miasto, gdzie jest jakaś, jakieś możliwości. No i tak wybraliśmy z koleżankami, że jedziemy do Zakopanego. Poszłam do, do Maka, bo wiedziałam, że tam jest y, miejsce. No i pomyślałam, dobra, no to idziemy na ten sezon i wszystkie, zresztą taki plan miałyśmy, że idziemy na sezon, przerobimy sezon. Należy się fajnie pracowało po sezonie. Następną umowę o pracę podpisałam i następne, i następne, i, i potem już był czas nieokreślony. <laughs> Ogólnie to rozwijałam się w McDonald's tak, że miałam wszystkie stanowiska. Jakoś przez te lata byłam to i hostessą, potem zajmowałam się już takimi poważniejszymi sprawami, potem zostałam menadżerem. Teraz na ten moment jestem kierownikiem.
Nie wiem, czy zostanę do emerytury, bo do emerytury to jeszcze trochę jest, ale planów zmiany pracy nie mam absolutnie. Teoretycznie chyba nigdy jakoś tak nie miałam takich planów. To by była drastyczna zmiana w moim życiu, a ja takich zmian nie lubię. Klaudia, ja robię kubek wanilia truskawka, tak? Gdzieś tak w roku dwa tysiące albo dwa tysiące pierwszy, nie pamiętam dokładnie, w którym to było. Jak za, już tam pracowałam chwilę w restauracji w Maku. Przyszedł jako gość do restauracji Adam Małysz. Wtedy miałam przyjemność stać na kasie i z każdej strony były pytania, ty wiesz, kogo ty obsługiwałaś? Bo ja go normalnie obsłużałam. Ja mówię, no nie, mówię, no a kto to był? I wszyscy mi mówią, że to był Adam Małysz. Nie pamiętam, co kupił, ale na pewno nie <laughs> bułkę z bananem. pięć dziesięć lat temu to na szlakach znajdowało się dużo różnych butelek, śmieci. Jakoś nigdy nie dało się obojętnie koło tego przejść. Zawsze to zbieraliśmy, znosiliśmy na dół, bo tym bardziej, nawet jeżeli gdzieś tam kosz się pojawiał, gdzieś koło tych schronisk niżej, to nigdy nie zostawiałam tam śmieci, bo wiedziałam, że i tak ktoś je musi znieść, to czemu ja nie mogę znieść swoich śmieci? Gdziekolwiek szliśmy rodziną, to zawsze gdzieś tam brało się nawet dodatkowe śmieci, a nie tylko swoje. Nie jest dobrze, widzimy to po tym, że my mamy w restauracji te kosze do segregacji, od, podpisane są nawet. Już nawet nie powiem, żeby jakieś tam musieli kolory wiedzieć, ale są podpisane i to nie wygląda tak, że śmieci są segregowane. Ale może to wynika z, nie, nie z niewiedzy tych ludzi, tylko z tego pośpiechu. Ale, ale jest jakiś potencjał, to się widzi. Widzi się, młodzi ludzie bardzo są wyedukowani teraz właśnie, bo to ta ochrona środowiska, to wszystko jest teraz, w tym czasie niedługim. Dopiero tak konkretnie się za to wszystko ktoś wziął i zaczyna się coś dziać. W akcji EcoHeroes, którą organizujemy co kilka miesięcy, zbierają się pracownicy z restauracji McDonald's i sprzątamy okolice. W pierwszej tej akcji pytałam się pracowników, kto chce iść. No, zgłosili się sami. Poszliśmy, wzięliśmy sobie po worku, bo myśleliśmy, że to nie, nie będzie tyle tego wszystkiego. Musieliśmy wrócić do restauracji. Nie chcieli nawet, jak szliśmy, szliśmy i dopóki były te śmieci, to nie chcieli je zbierać. Ja mówię, że już wiecie, co jest południe, nie? Może wracajmy, no bo taki jakby ten czas mieliśmy na to. Nie skończyliśmy, dozbieraliśmy, potem przyjechaliśmy autami i pozbieraliśmy to.
See the ghost up on the hill. Watch as the ocean turns to still.
Chodzenie po górach jest pasją moją i męża i to na pewno nam ułatwia to, że możemy razem to wszystko robić. To od zawsze było w sumie. Potem była przerwa, bo mieliśmy dzieci, małe dzieci, nie zawsze się je dało wziąć wszędzie. Tam, gdzie wózkiem się dało zajechać, to zajechaliśmy, a zawsze myślałam, że na własnych nogach wyjdą i tak się teraz dzieje.
Hear the birds out in the trees
Zawsze celem jest szczyt. Nie jest tak, że idziemy i dojdziemy czy nie dojdziemy. Raczej staramy się ten cel osiągnąć. To, co się tam widzi i czuje, bo wiadomo, że zmęczony jest każdy, czy mniej, czy więcej chodzi, każdy czuje zmęczenie, każdego bolą nogi, mnie też bolą nogi, jak wyjdę, nie wiem, dwa czterysta. Ale jak się tam wjedzie, to już nie bolą nogi. Nic nie boli. Wszystko normalnie, jakby, jakbyśmy w ogóle te drogi nie pokonali. Lubię naturę. Pewnie, że mnie zachwyca. No jak ma nie zachwycać? No tak to, to tego uczucia to nie, nie da się powiedzieć, co się tam czuje. Nieraz mi pytają, czy zrobiłam zdjęcie. No zrobiłam zdjęcie, ale to na tym zdjęciu nic nie widać. To trzeba widzieć, po prostu trzeba tam iść, zobaczyć.
Goodbye, love, goodbye, sin. I don't need that voice within anymore.